Cześć, z tej strony Pienio, a to wideoporadnik o item shopie z serwera NorbiSF. Więc nie przedłużając, przejdźmy do item shopu. Zawsze po wejściu w item shop pokazuje nam się zakładka przegląd. Pokazuje ona nam podstawowe informacje o naszej postaci, takie jak nick, poziom, profesję, rangę, frakcję, bonus, jaki daje nam ta frakcja, punkty czci, wygrane walki na arenie, skończone zadania w karczmie, w jakiej jesteśmy gildii, ile odebraliśmy osiągnięć oraz ile zakupiliśmy klejnotów w S M S Shopie, ponieważ na serwerze nie ma grzybów, a zamiast nich są klejnoty. Oraz też pokazuję, co ostatnio zrobiliśmy w item shopie. No więc mamy tutaj zakładkę karczmę, w której możemy sobie przywrócić wypite jedno bądź pięć piw u barmana za klejnoty. Później mamy zakładkę talony. Możemy je kupować za klejnoty, za dukaty, o których później, oraz za napisane wiadomości na czacie na serwerze. Mamy później liście, które możemy wymieniać właśnie za wcześniej wymienione talony i tylko za talony. Później mamy właśnie dukaty. Możemy je odbierać jeden albo dwa raz na trzy godziny. Dwa, jeśli mamy rozbudowaną twierdzę do danego poziomu. Później mamy zakładkę rubiny. Rubiny można dostać za przedstawienie się na forum. Jak to zrobić, jest o tym inny wideoporadnik. Później mamy zakładkę pety. Pety zwiększają nam losową cechę o daną ilość za liście, bądź wszystkie cechy za dukaty. Później mamy zakładkę kule. Kule dodają nam cześć do naszej postaci i możemy sobie tą cześć dokupić za talony. Później mamy księgi. Księgi dodają nam także cześć, ale nie dla naszej postaci, tylko dla naszej gildii. I te już kosztują y, liście, nie dukaty.
Później mamy klucze. Ja już niestety mam tylko płonący klucz, ponieważ ukończyłem dziewięć pierwszych poziomów lochów, a po ukończeniu dziewiątego poziomu wszystkie inne klucze znikają, ponieważ dostęp do tych lochów, lochów także znika. I zostaje tylko klucz do wieży. Później mamy wiedźmę. U wiedźmy możemy zmienić swoją profesję na inną. Możemy to zrobić będąc V I P-em. Znikają nam wszystkie przedmioty, nawet te z plecaka i także te z pomocników. I kosztuje to trzydzieści sześć liści. Później mamy zakładkę loteria. Możemy w tej zakładce odebrać jeden los za darmo, bądź sobie dokupić jeden za osiem talonów i po prostu możemy sobie losować. O, tym razem jeden pajączek, który doda nam yy, cech po prostu do postaci, tak, tak. I przedmioty tutaj wylosowane lądują zazwyczaj w plecaku, chyba że jest to na przykład cześć po prostu sto pięćdziesiąt trzy na przykład, to one po prostu się dodają. Z zakładki loterii można wylosować na przykład dukaty, liście, perłę, klejnoty i cześć. I właśnie pająka. Później mamy zakładkę prezenty. Możemy sobie tutaj po prostu odebrać dziennie raz prezent. Oraz jest, jeżeli jesteśmy V I P-em, możemy też odebrać prezent V I P-a, który daje nam oprócz klejnotów także jeden los na loterię. Później mamy zakładkę osiągnięcia. Osiągnięcia można odbierać tylko raz, każde. I są za osiągnięcie danego poziomu postaci. Później za osiągnięcie konkretnej ilości czci. Później za wygrane walki na arenie. Wykonane zadania w karczmie. Za skończone lochy. Oraz za rozbudowanie twierdzy do dziesiątego poziomu. Później mamy ikonkę paczki.
Są tutaj trzy paczki. Jedna od administracji, którą dostajemy jedną na starcie gry. Mamy ją wtedy w plecaku, nie wymieniamy jej, ale możemy sobie tutaj wymienić na przykład paczkę od administracji, jeśli posiadamy perły, które możemy wylosować właśnie z loterii albo z lotto. Jest też paczka reklamatora oraz forumowicza, ale o reklamatorze i forumowiczu będzie w innym poradniku, a więc odbiorę sobie jedną paczkę do, od administracji na przykład i piszę, że przedmioty za, za tą perłę wylądowały w plecaku. No więc to za chwilę. Później mamy zakładkę ikonki. Ikonki możemy sobie kupować yy, za dukaty, za liście, za wiadomości na czacie, które napiszemy, oraz za dukaty. Później mamy zakładkę staw. Żeby łowić w stawie, musimy najpierw kupić wędkę. Kosztuje ona chyba czternaście talonów, z tego co pamiętam. Ale opłaca się wykonać ten zakup, ponieważ te talony się szybko zwracają. Ponieważ możemy łowić raz na trzy godziny, może nam wylosować trzy dukaty, a więc jesteśmy w stanie odrobić sobie te dukaty w ciągu jednego dnia, jeśli tak naprawdę będzie nam się chciało. Ja już łowiłem, więc przejdę dalej. Później mamy bank. Do banku w miarę możliwości oraz chęci wpłacają wszyscy gracze. Jeśli zostanie wpłacone przez wszystkich dwieście pięćdziesiąt talonów łącznie, to jest wtedy epicki event na czterdzieści osiem godzin. Z wpłacaniem nie ma raczej problemów, bo to po prostu trzeba kliknąć wpłać. No, wpłaciło nam jeden talon na rzecz banku. Później mamy licytację. W licytacji możemy brać udział od trzydziestego poziomu postaci. Daje nam ona rangę V I P na czterdzieści osiem godzin. Jeśli już mamy V I P-a, to przedłuża go nam o te czterdzieści osiem godzin. No i to w sumie tyle. Później mamy właśnie lotto. Losujemy tutaj sobie jedną cyferkę od jeden do pięciu. Jak w zdrapce. Na przykład ja wybrałem sobie trzy, no to wybieram sobie te trzy i czekam do dwudziestej czterdzieści pięć, co będzie. Jeśli trafię i trafi się trzy, to dostanę jedną perłę. A jeśli nie, to powodzenia jutro.
Później mamy zakładkę frakcje. Z wyborem frakcji trzeba się zastanowić, ponieważ yy, frakcję można wybrać tylko raz. Nie można jej później zmieniać po wyborze. Chyba że jest właśnie event epicki, bądź yy, tak jak teraz event wielkanocny. Później mamy zakładkę V I P. Pokazuje nam ona, co nadaje ta ranga, jakie bonusy oraz ile nam zostało tych dni V I P-a. Na przykład możemy odbierać prezent dzienny, mamy możliwość zmiany profesji, złote obramowanie postaci, możliwość kupowania błyszczącego niku na czacie oraz ikonkę V I P-a na czacie obok twojego niku. Czyli tu mamy złotą ramkę V I P-a, tutaj błyszczący kolorek, który można kupić będąc V I P-em, oraz ikonkę. To tyle, ile daje V I P. Później mamy reklamatora, o którym jest oddzielny wideoporadnik. Jeśli go wykonamy, dostaniemy za każdy z trzech podpunktów jedno piórko, które możemy wymienić w zakładce paczki, oraz dostajemy na czterdzieści osiem godzin V I P-a. I też jeśli mamy już wcześniej V I P-a, to przedłuży nam się ono do czterdzieści osiem godzin. Później mamy pożyczkę. W zakładce pożyczka poży-, możemy, możemy z niej korzystać od pięćdziesiątego poziomu postaci. Działa to na zasadzie pożyczasz mniej, oddajesz więcej i trzeba je oddać w ciągu trzech dni. Jeśli nie odda się tej pożyczki, nie spłaci się jej po prostu, to grozi to stałą blokadą konta przez system. Później mamy Różane Bractwo, ale o Różanym Bractwie nie mogę powiedzieć, ponieważ rozpowszechnianie informacji o Różanym Bractwie grozi także stałą blokadą konta. Później mamy zakładkę Twierdzę i właśnie twierdza odblokowuje nam różne możliwości w Itemshopie. Na przykład pierwszy poziom pozwala nam zak-, korzystać z zakładki pety, później kolejny z zakładki obóz, jeszcze następny z zakładki pożyczka, o której było przed chwilą. Następny nam zwiększa bonus z prezentu dziennego o pięćdziesiąt procent, czyli na początku dostaje się po osiem dziennie, a jeśli się rozbuduje twierdzę, to dostaje się dwanaście. Następny daje po pięćdziesiąt cech na stałe. Kolejny właśnie możliwość odbierania dwóch dukatów naraz zamiast jednego.
Później możliwość wymiany wiadomości napisanych na czacie na dukaty, możliwość korzystania z zakładki Lotto oraz klucz do wieży y, tanieje o trzy liście przy rozbudowaniu do ostatniego poziomu i do rozbudowania tego poziomu trzeba posiadać rangę V I P. Później mamy zakładkę obóz. Obozów są trzy. Rezydencja, pozwalając, znaczy nie pozwalająca. Yy, jej rozbudowanie zwiększa nam bonus od expa o pięć procent za poziom, czyli przy rozbudowaniu do piętnastego poziomu daje nam siedemdziesiąt procent dodatkowego expa za misje, za lochy i tym podobne. Kolejna daje nam yy, bonus do złota, też o pięć procent, czyli też przy rozbudowaniu do piętnastego da nam siedemdziesiąt procent. No, pies. Oraz trzeci jest to wieża magów. Jej rozbudowywanie zwiększa nam szansę na znalezienie epickiego przedmiotu na misjach oraz w sklepach chyba. Nie wiem, nie jestem pewien, ale chyba tak. I rozbudowanie tego jest już tańsze. Później mamy plecak. Do plecaka trafiają, trafiają nam wszystkie przedmioty praktycznie, które sobie kupimy w item shopie. Na przykład w zakładce karczmie, jeśli kupimy kanapkę, nie resetuje nam ona od razu tych piw u barmana, tylko musimy jej najpierw użyć w plecaku. Na przykład mamy tu pajączkę, sobie użyję pajączka i mi wzrosły cechy. Później mamy zakładkę inne. Jest tutaj statuetka Warni, pozwalająca na usunięcie warna za dwanaście liści. Ona też trafia do plecaka najpierw. Oraz wideoporadnik właśnie z wymienianego wcześniej reklamatora i forumowicza. Później mamy zakładkę mod. Do tej zakładki nie mam dostępu, ale mogę wam powiedzieć, że moderator może usuwać ostatnie wiadomości na czacie, całkiem czyścić czas, czat oraz go optyma-, optymalizować. Później mamy zakładkę preferencje. Zmienić tutaj możemy sobie tło w item shopie po prostu. I na przykład zamiast tego damy sobie chwilowo to i tło zostało zmienione. Później mamy zakładkę kolory. Zwykłe kolory kosztują dwadzieścia dukatów oraz kolory błyszczące kosztują piętnaście liści i może je kupić tylko V I P. Ale po skończeniu się V I P-a, jeśli po prostu nam się skończy V I P, to kolorek dalej zostaje błyszczący na czacie.
Później mamy już Agario. Agario to druga gra Norbiego, czy serwer, nawet nie wiem do końca, co to jest, bo nigdy się jakoś nie zagłębiałem w Agario. Oraz chwilowo do pierwszego kwietnia mamy zakładkę Event Wielkanoc. I pozwala nam ona przejść do Easter Shopu, w którym możemy sobie wymienić pisanki, odbierać te pisanki. Możemy sobie kupić paczkę za te pisanki, ona daje nam los na loterię eventową, jeden dukat oraz pięć klejnotów. Mamy tutaj też pety za tulipany, które można dostać z loterii właśnie, tej eventowej. Tutaj na przykład no, sześć klejnotów, miło. Oraz zakładkę inne i w niej możemy właśnie zresetować frakcję, bo jest event wielkanocny. I to tyle, jeśli chodzi o Itemshop. Dzięki, na razie.
Dying for you, yeah. Dying for you. I've been dying for you.